Cześć, Rafał z tej strony, blog mojenocneniebo.pl. W moim ostatnim wideo prezentowałem w ogólnym zarysie sprzęt do astrofotografii głębokiego nieba, jakim się posługuję. Prezentowałem teleskop, prezentowałem montaż, między innymi ten oto tutaj w tle stojący montaż paralaktyczny Losmandy G11. I wówczas też obiecałem i sobie, i Wam, że od czasu do czasu będę wracał do poszczególnych elementów całego zestawu do astrofotografii. I dzisiaj uważam, jest dobra ku temu okazja, ponieważ już jakiś czas temu w moim zapleczu Astro pojawił się nowy montaż paralaktyczny o innej budowie. Jest to montaż CEM70EC-NUC z firmy iOptron. Zatem jeżeli jesteście zainteresowani konkretnie tym modelem montażu, albo jeśli interesują Was montaże ogólnie ze stajni iOptrona, montaże typu CEM, to zapraszam serdecznie na ten odcinek. Postaram się go zaprezentować, jego wady, zalety. Jeśli jesteście ciekawi pierwszych doświadczeń w użytkowaniu takiego montażu, to myślę, że ten odcinek również Wam się spodoba. Zatem zapraszam serdecznie do oglądania. Montaż CEM70EC-NUC z firmy iOptron. Nazwa może się wydawać na pierwszy rzut oka dosyć skomplikowana, ale szybko ją rozszyfrowując już na samym początku tego wideo, CEM to jest skrót od angielskiej frazy Center Balance Equatorial Mount, czyli montaż paralaktyczny ze środkiem ciężkości w osi centralnej montażu. 70 odnosi się do nośności tego montażu, czyli 70 funtów. W jednostkach metrycznych to jest około 32 kg, czyli taką masę można powiesić na tym montażu. EC oznacza, że w osi rektascencji zabudowany jest enkoder optyczny, czyli urządzenie do ciągłej korekcji błędu okresowego tego montażu. Kreska NUC oznacza, że montaż ten jest przystosowany do współpracy z komputerem Intel NUC, który instaluje się w tej części i całe siodło w osi deklinacji wyposażone jest w szereg gniazd, o których za chwilę powiem. Po zamówieniu montażu otrzymacie dwie paczki. Jedna to będzie duża paczka, która będzie zawierała walizkę, i mała paczka z przeciwwagą. Zatem w standardzie są dwa opakowania, dwie przesyłki. Walizka jest bardzo dobrze wykonana, jest bardzo stabilna, mocna, odporna na uderzenia. Zamówiłem ten montaż z angielskiego sklepu First Light Optics, więc montaż przyszedł z Wielkiej Brytanii, więc samo zabezpieczenie montażu tutaj jest kluczowe i sprawdza się bardzo dobrze, jeśli chodzi o jakieś sesje wyjazdowe.
Jest w walizce wycięte gniazdo na tą głowicę montażu z twardej pianki, dobrze dopasowane. Oprócz samego montażu otrzymujecie oczywiście kabel zasilający i zasilacz. Ten jest akurat z angielską wtyczką, tak jak powiedziałem, montaż przyszedł z Wielkiej Brytanii. Naturalnie jest w walizce dołączony pręt przeciwwagi. Powiedziałem, że udźwig tego montażu to jest około 32 kg, więc pręt musi być solidny, żeby się nie odkształcał pod ciężarem przeciwwag. Naturalnie, jak w każdym montażu, otrzymujemy pilot sterujący. Jest to pilot o numerze 8407+. Swoją budową, układem przycisków bardzo przypomina pilot sterujący Skywatchera do montażu EQ6. Otrzymujemy kabel, który łączy pilot z montażem i otrzymujemy kable dodatkowe z racji tego, że jest to montaż NUC, czyli przystosowany do pracy z komputerem Intel NUC na swoim pokładzie. Stąd potrzebne są kable. Jeden kabel otrzymujemy sieciowy do połączenia komputera z siecią zewnętrzną. Otrzymujemy kabel USB, czyli kabel sterujący montażem z poziomu komputera i otrzymujemy krótki kabel zasilający po to, żeby komputer można było zasilić. Układ gniazd, zasilania, USB czy wszystkich pozostałych peryferiów za chwilę spróbuję opisać. I mówiłem również, że dostajemy w drugiej paczce przeciwwagę. Jest to przeciwwaga o masie 9,5 kg, to standardowe wyposażenie tego montażu. Jeśli potrzebujecie większą masę przeciwwagi, naturalnie musicie ją zamówić dodatkowo. W moim przypadku ja potrzebuję 15 kg, około 15 kg, <clears throat> więc musiałem domówić ekstra przeciwwagę. Ok, walizkę zdejmuję i przyjrzyjmy się samemu montażowi. Na początek bardzo ważna informacja. Kiedy otrzymacie swój montaż i będziecie chcieli go wyjąć z walizki, zwróćcie uwagę, czy jest odpowiednio zabezpieczony i przygotowany do tego manewru. W instrukcji obsługi producent bardzo jasno o tym pisze. Zwraca szczególną uwagę, żeby w takich sytuacjach, w których montaż jest wyjmowany lub chowany do walizki albo w jakiś sposób przenoszony, żeby odbywało się to przy rozsprzęglonej osi zarówno rektascencji, jak i deklinacji. Jest to bardzo ważne. Zatem, jeżeli oś jest rozsprzęglona, no to wiadomo, montaż jest ruchomy. Ponieważ ta głowica jest bardzo ciężka, no to łatwo wyrządzić sobie krzywdę, więc musi być zabezpieczona. Jak to zrobić? Do tego służy klucz, który jest dostarczony w komplecie razem z montażem i ten klucz musi być wsunięty w specjalny otwór i on powoduje, że oś rektascencji jest zabezpieczona, czyli oś jest rozsprzęglona ze ślimakiem, ale nie ma już możliwości przekręcenia tej osi zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Podobnie jest z osią deklinacji, więc jeśli wykonujecie jakiekolwiek manewry z tym montażem, inne niż śledzenie gwiazd w czasie sesji astrofotograficznej, to musicie zwrócić szczególną uwagę, żeby właśnie nie uszkodzić tutaj żadnego <clears throat> wrażliwego elementu. Przyjrzyjmy się może teraz wszystkim elementom, które znajdują się w dolnej części tego montażu. W płycie głównej znajdują się gniazdo do podłączenia zasilania. Jest to zasilanie 12-woltowe 5-amperowe. Dalej znajduje się przycisk on-off do włączenia i wyłączenia montażu oraz dwa gniazda ST4 i HBX. Pierwsze ST4 to jest gniazdo autoguidera i gniazdo HBX służy do podłączenia pilota. Bezpośrednio nad gniazdami i guzikiem włączająco-wyłączającym znajdują się śruby do zmiany azymutu montażu. Jest to oczywiście wykorzystywane w momencie, kiedy osiujemy montaż na gwiazdę północną. Dalej mamy również śruby blokujące wysokość montażu. Również kiedy osiujemy na gwiazdę polarną montaż, wtedy odbezpieczamy śruby, dokonujemy zmiany wysokości za pomocą pokrętła, które znajduje się po przeciwnej stronie. I po zakończeniu ustawienia wysokości te śruby z powrotem blokujemy. Powyżej, w środkowej części montażu znajdują się kolejne gniazda zasilające. Na dole było gniazdo zasilające 12-woltowe dla poprawnej pracy samego montażu. Natomiast w środkowej części mamy kolejne dwa gniazda. Pierwsze to jest NUC Power 19 DC19V, czyli 19 V do zasilania komputera pokładowego Intel NUC i drugie gniazdo 12-woltowe do zasilania urządzeń peryferyjnych. To gniazdo jest to gniazdo o maksymalnym natężeniu prądu do 5 amperów. Spójrzmy w takim razie na gniazda komunikacyjne i gniazda prądowe, które znajdują się w płycie w osi deklinacji. Mamy tutaj gniazdo zasilania NUC, czyli jeżeli jest zainstalowany komputer Intel NUC, wówczas krótkim kablem, który pokazywałem, jest on podłączony do tego gniazda, a z kolei napięcie w tym porcie przychodzi oczywiście z gniazda zasilającego, które znajdowało się czy znajduje się w części środkowej. Podobnie mamy tutaj <clears throat> usytuowane gniazdo sieciowe LAN, czyli znowu podłączamy komputer do gniazda sieciowego LAN i sieć doprowadzamy gniazdem głównym, również zlokalizowanym w tej części środkowej, o której przed chwilą powiedziałem. Kolejne gniazda na osi DEC, już może w tej pozycji, tak pokażę, będzie Będą dobrze widoczne. Są to gniazda również prądowe, trzy gniazda 12-woltowe o łącznym natężeniu prądu 5 A i gniazdo komunikacyjne iPort. Jest to gniazdo dla urządzeń peryferyjnych z firmy iOptron. Dalej już z ostatniej czy z kolejnej strony ustawimy i zablokujemy oś deklinacji. Mamy znowu gniazda 12-woltowe, łączne zasilanie to są 3 ampery, czyli 12 V. Są to gniazda wyjściowe dla podłączenia grzałek lub jakichś innych urządzeń. Dwa gniazda USB w standardzie 2.0 i jedno gniazdo 2.0 wejściowe typu B. Jest to gniazdo do podłączenia czy do kontrolowania montażu z poziomu komputera. Kolejnym elementem jest sposób zesprzęglenia i rozsprzęglania w osi RA czy w osi DEC. Każda oś wyposażona jest w pokrętło, to które tutaj widzicie czerwone. Kłódka zamknięta, oś zesprzęglona, kłódka otwarta, oś rozsprzęglona. Działa to bardzo fajnie, bardzo stylowy przełącznik, który powoduje fizyczne rozsprzęglenie czy odsunięcie ślimaka od ślimacznicy. Cały układ wyposażony jest w taki system sprężynowego docisku ślimaka, który powoduje, że nie ma naprawdę żadnego backlashu, czyli żadnego luzu pomiędzy samym ślimakiem a ślimacznicą. W sytuacji, kiedy układ jest zesprzęglony, czyli ślimak i ślimacznica połączone są razem, system sprężynowy powoduje jeszcze odpowiednie dociśnięcie, tak żeby zlikwidować absolutnie luzy, które mogą się potencjalnie pojawić. Jeśli one występują, co jest możliwe, bardzo łatwo ten docisk sprężynowy bardzo łatwo jest wyregulować. Jest odpowiednia procedura regulacji załączona w instrukcji obsługi. Za pomocą dosłownie dwóch kluczy można docisk wyregulować, czyli można ślimak albo bardziej docisnąć do ślimacznicy, albo jeśli jest on zbyt mocno dociśnięty i występuje tak zwany efekt stiction, wówczas można za pomocą śruby odciągnąć, czyli zluzować napięcie sprężyny i odciągnąć ślimak od ślimacznicy. Jeśli chodzi o oś RA czy DEC, są to osie wyposażone w napęd paskowy, czyli jest motor, silnik krokowy, który za pomocą paska zębatego połączony jest ze ślimakiem, czyli za pomocą paska ślimak jest napędzany. Czasami zdarza się tak, i to bardzo często, jak czytam na forach, osoby, które otrzymują ten montaż prosto od producenta, często zdarza się tak, że pasek nie jest zbyt dobrze naciągnięty. Ja akurat doświadczyłem bardzo podobnej sytuacji.
Kiedy byłem na pierwszej sesji takiej testowej właśnie dla montażu, kiedy podłączyłem montaż do PHD2, okazało się, że ten backlash właśnie w osi rektascencji mam naprawdę dosyć duży. Byłem zdziwiony, ale szybko doczytałem na forum, tak jak powiedziałem, że tego typu sytuacje się zdarzają. Również naciągnięcie paska jest bardzo proste. Jest do tego procedura, do której link załączam bezpośrednio pod filmem albo na mojej stronie bloga mojenocneniebo.pl i możecie sobie zobaczyć, jak w prosty sposób dokonać regulacji napięcia paska. Jest to bardzo ważne. Po tej regulacji muszę powiedzieć, że backlash praktycznie został zredukowany do zera i jest tak, jak być powinno. Czyli świetnie działa ten układ. Naprawdę jest taki trochę old fashion system ze sprzęglania <laughs> i rozsprzęglania. Naprawdę działa to fajnie. Zanim przejdę do posadowienia tego montażu już na statywie, została mi jeszcze jedna ostatnia rzecz. <laughs> Bardzo ważna, bardzo ciekawa. Jest to naprawdę dobre rozwiązanie. Lunetka biegunowa. Elektroniczna lunetka biegunowa, która jest na stałe zamontowana w montażu i która w sposób bardzo prosty, bardzo intuicyjny pozwala właściwie wyosiować montaż na gwiazdę północną. Tak jak powiedziałem, jest ona wbudowana w montaż. Do jej uruchomienia nie jest wymagane podłączenie zasilenia całego montażu. Wystarczy, że kablem USB podłączymy się pod gniazdo sterujące USB bezpośrednio do komputera zewnętrznego i mamy dostęp do kamery. Ok, mam już rozstawiony trójnóg. To jest również tripod z firmy iOptron, który zakupiłem razem z montażem. Bardzo dobry, stabilny i sztywny, to jest chyba najważniejsze. Natomiast do końca muszę przyznać, że nie jestem z niego jakoś bardzo zadowolony, dlatego że sposób regulacji podnoszenia tej głównej części jest bardzo, bardzo utrudniony. Jak widać, tu już mam na nim jakieś rysy i powiem szczerze, w tej chwili po jednorazowym ustawieniu tego ustawienia już nie zmieniam. To, co musimy zrobić, ale to jest oczywiste po ustawieniu tego trójnogu, to jest sprawdzenie jego wypoziomowania. Nie ma tutaj żadnej filozofii. Jeśli poziom jest zachowany, możemy przystąpić do montażu głowicy właśnie na tym statywie. Ok. Montaż stawiamy na trójnogu. Musimy znaleźć odpowiednią pozycję. Wyjmujemy klucz zabezpieczający, bo będzie nam potrzebny do przytwierdzenia głowicy do statywu. Zabezpieczamy oś, czyli dokonujemy zesprzęglenia w osi RA i możemy przystąpić do przykręcania dwóch śrub, tak żeby cała konstrukcja była stabilna. Najpierw musimy znaleźć odpowiednią pozycję, czyli tu, gdzie jest ta dziurka I rozpoczynamy przykręcanie. To jest dosyć, dosyć akurat żmudne i ten sposób montażu samej głowicy na trójnogu, on no niestety nie jest jakiś szczęśliwy, wymaga trochę czasu, ale też z drugiej strony nie ma co przesadzać, nie jest jakoś bardzo uciążliwy. Myślę, że przykręcanie to jest kwestia jakiejś pewnie 2 minut na dwie śruby po obu stronach. No ale montaż dzięki temu jest bardzo stabilny. Tą samą operację muszę wykonać po drugiej stronie, czyli wkręcam przeciwległą śrubę, no tak żeby on był stabilny i dobrze przykręcony z dwóch stron. Kolejna sprawa to ustawienie odpowiedniej wysokości montażu. Tu w Polsce jesteśmy na 52 stopniu, więc ustawiamy <clears throat> poziom na, no po prostu ustawiamy wysokość tego montażu na 52, w moim przypadku przecinek 37 stopnia. Po ustawieniu odpowiedniej wysokości oczywiście blokujemy śruby, tak żeby montaż zachował nam niezmienioną pozycję, niezmienioną wysokość. Będziemy je później musieli jeszcze troszkę zluzować w chwili, kiedy będziemy osiowali montaż na gwiazdę północną. To, co robimy dalej, to jest oczywiste. Podłączamy pręt przeciwwagi. Pręt mamy wkręcony i musimy założyć przeciwwagi. Jedna bardzo ważna uwaga, przeciwwagi zawsze zakładamy przy rozsprzęglonej osi. Zdejmuję śrubę zabezpieczającą. No i montuję przeciwwagę. To, co powiedziałem, rozsprzęglam oś i nakładam przeciwwagę. No i to jest ten moment, w którym już możemy przystąpić do zakładania teleskopu. Więc ja zakładam teleskop w tej chwili i za chwilę popatrzymy, jak ten montaż pracuje pod obciążeniem. Jak widzicie, montaż już jest pod obciążeniem, znajduje się na nim teleskop, komputer, koło filtrowe, kamera, wszystkie akcesoria, które są potrzebne do <clears throat> sesji astrofotograficznej. Teleskop jest zrównoważony przeciwwagami. Jest on wyważony. I teraz jak odblokuję oś rektascencji, to oczywiście nie czujecie tego, ale możecie mi wierzyć na słowo, ten ruch jest kompletnie niezakłócony, jest bardzo płynny. Zatem tą regulację wyważenia można zrobić bardzo, bardzo dokładnie. Można się naprawdę zachwycać płynnością tego ruchu i jest on po prostu fantastyczny. Naprawdę. Komputer już został uruchomiony, jest podpięty pod zasilania. Jak widzicie, zasilanie samego montażu mam pociągnięte właśnie z jednostki centralnej, więc żeby uruchomić montaż, powinniśmy podpiąć pilot.
Za pomocą kabla, który był <clears throat> dostarczony. Nie wiem do końca, czy jest konieczne podłączanie pilota, ale ja go używam nawet w sytuacjach jakichś awaryjnych, gdybym chciał w trakcie przesuwania montażu go zatrzymać, to z wykorzystaniem pilota na pewno jest to szybkie i bezpieczne, niezawodne. Pilot mam podłączony. Żeby podać napięcie na montaż, muszę uruchomić to z poziomu komputera. Pokażę Wam zatem pulpit tego komputera Eagle 4. Jak widzicie, po prawej stronie mamy wyjścia prądowe o numerze 1, 2, 3, 4. Montaż mam podpięty pod port drugi, zatem włączam. Słychać dźwięk. Montaż w trybie nieprowadzenia. On w tej chwili pobiera 0,4, no to był chyba jakiś prąd rozruchowy. Ma w tej chwili pobór prądu na poziomie 0,1 ampera. Jak już mamy ustawiony montaż na określoną pozycję, wycelowany w obiekt, który nas interesuje, możemy przejść do śledzenia. Oczywiście, wiadomo, jestem w garażu, więc takiej operacji nie mogę wykonać, ale podczas jednych z pierwszych swoich sesji z tym montażem, takich sesji testowych, próbnych, próbowałem, patrzyłem, jak zachowuje się montaż przy prowadzeniu i w tej chwili właśnie mogę Wam pokazać, jak wygląda prowadzenie tego montażu. To prowadzenie jest na bardzo zadowalającym poziomie. Zresztą jak spojrzycie na zdjęcie, które udało mi się wykonać w czasie tej sesji testowej, zdjęcie obiektu IC405 pokazuje, że gwiazdy są punktowe, nie są rozjechane, więc ta dokładność prowadzenia jest absolutnie wystarczająca. Podsumowując, z montażu jestem bardzo, bardzo zadowolony. Zachwyca mnie jego płynny ruch w czasie wyważania. Zachwyca mnie przede wszystkim sposób zesprzęglania jednej czy drugiej osi. Zachwyca mnie ten docisk sprężynowy i brak backlashu oraz łatwość regulacji docisku ślimaka. To są chyba kluczowe elementy, które dla mnie przemawiają na wielkie tak dla tego montażu. Jest on poza tym dosyć lekki, głowica waży około 13 kg, więc dla osób, które wyjeżdżają na zewnątrz na sesje astrofotograficzne, to jest ważna cecha, nie trzeba tutaj dźwigać jakichś ogromnych ciężarów.
Montaż moim zdaniem godny polecenia, minusów zasadniczych nie znajduję w tym montażu, spełnia moje absolutnie wszystkie oczekiwania. Polecam i zachęcam do obejrzenia kolejnych wideo. Jeśli macie jakieś pomysły, sugestie, pytania, proszę piszcie, kontaktujcie się ze mną. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Cześć i czystego nieba. Trzymajcie się. Hej.